Matkę w blasku fleszy w ramionach nowego kochanka i ojca lepiącego bałwana z córkami w ciszy zimowego poranka, a te dwa obrazy dzieli przepaść, której nie zasypie żaden wyrok sądowy, bo to, co widzimy, to brutalny kontrast priorytetów po głośnym rozwodzie. Dwa równoległe światy, które jeszcze niedawno stanowiły jedną całość, teraz oddalają się od siebie z prędkością światła, pokazując, jak skrajnie różne mogą być definicje szczęścia po rozstaniu. W ostatnich tygodniach media stały się świadkami niemego pojedynku na style życia, gdzie z jednej strony mamy blichtr ścianek i namiętne uściski w teatrach, a z drugiej prozę życia i mokre od śniegu rękawiczki. To, co dzieje się w życiu Agnieszki Kaczorowskiej i Macieja Peli, to gotowy scenariusz na film obyczajowy o tym, jak rozpad małżeństwa tworzy dwie alternatywne rzeczywistości dla dzieci, które muszą nauczyć się żyć w obu. siedemnastego listopada zapadł ostateczny i nieodwołalny wyrok rozwodowy, który formalnie zakończył ich wieloletnią historię i postawił kropkę nad i w jednym z najgłośniejszych rozstań tego roku. Sąd zdecydował o opiece naprzemiennej, co w teorii brzmi sprawiedliwie i nowocześnie, oznaczając, że zarówno Kaczorowska, jak i Pele spędzają z córkami porównywalny czas, dzieląc obowiązki rodzicielskie i codzienne decyzje wychowawcze porówno. Taki układ prawny pozwala każdemu z nich w pełni realizować swoje potrzeby osobiste, kiedy dzieci są u drugiego rodzica, jednocześnie zachowując równowagę w kontakcie z nimi. Daje to parze możliwość poukładania życia prywatnego po rozwodzie bez ograniczeń w zakresie spotkań i opieki nad dziećmi, co w praktyce otworzyło drogę do sytuacji, którą obserwujemy dzisiaj z niedowierzaniem. Dodatkowo sąd uregulował kwestie finansowe i wychowawcze tak precyzyjnie, aby oboje rodzice mogli swobodnie podejmować decyzje związane ze szkołą, zajęciami dodatkowymi i planowaniem czasu wolnego dzieci, co eliminuje konieczność każdorazowego uzgadniania drobnych spraw i potencjalnych konfliktów. Dzięki temu codzienne funkcjonowanie rodziny przebiega sprawnie, a dzieci mają zapewnioną stałą obecność obojga rodziców w równym wymiarze, choć jakość i styl tej obecności różnią się diametralnie. Po zakończeniu formalności rozwodowych, gdy opadł kurz sądowych batalii, Maciej Pela w pełni i bez reszty poświęcił się codziennemu życiu z córkami, wybierając drogę cichego bohatera domowego ogniska. Super Express przyłapał tancerza podczas zabawy z córkami w scenerii, która ro i chwyta za serce swoją normalnością. W mediach pojawiły się zdjęcia z zimowych aktywności takich jak beztroska zabawa w bitwę na śnieżki czy wspólne spędzanie czasu na świeżym powietrzu z dala od zgiełku miasta i świateł reflektorów. Te kadry pokazują go jako ojca aktywnego i w pełni zaangażowanego w życie rodzinne, który nie potrzebuje widowni, by być szczęśliwym i który stara się budować codzienną więź z dziećmi, zapewniając im radość w naturalny i prosty sposób. Widzimy mężczyznę, który zamiast brylować na salonach woli marznąć na mrozie, byle tylko wywołać uśmiech na twarzach swoich dziewczynek. Jednocześnie można dostrzec, że w przeciwieństwie do bardziej medialnych i głośnych działań byłej partnerki, jego aktywności mają charakter intymny i wybitnie rodzinny, pozbawiony elementu autopromocji czy kreacji publicznej nastawionej na poklask.
To pozwala widzowi odbierać je jako autentyczne i spontaniczne, a jednocześnie daje obraz ojca, który w pełni korzysta z przywileju opieki nad dziećmi, troszcząc się o ich codzienne doświadczenia i bezpieczeństwo bez oglądania się na lajki i zasięgi. W tym samym czasie, gdy Pele lepi kulki ze śniegu, Agnieszka Kaczorowska kontynuuje życie w przestrzeni publicznej z intensywnością, która może przytłaczać. Aktorka widywana jest regularnie u boku Marcina Rogacewicza, a ich relacja nie ma już w sobie nic z tajemnicy. Para nie ukrywa bliskości, a wręcz przeciwnie, zdaje się nią epatować. Media wielokrotnie pokazywały ich gesty czułości i wspólne wyjścia zarówno podczas oficjalnych wydarzeń, jak i w mniej formalnych okolicznościach, sugerując, że jest to nowy power couple polskiego showbiznesu. Ich związek nie jest tajemnicą ani chwilowym epizodem, widać go od dawna między innymi dzięki wspólnym występom w programie Taniec z Gwiazdami, gdzie tworzyli parę nie tylko taneczną, ale również prywatną, a chemia między nimi była wyczuwalna nawet przez ekran telewizora. Ostatnie dni przyniosły kilka okazji do pojawienia się na wydarzeniach kulturalnych, które stały się dla nich wybiegiem do demonstrowania uczuć. W środę odwiedzili Teatr Kapitol, a już w piątek nie kryli się z przytulaniem na ściance podczas kolejnej premiery w Garnizonie Sztuki, pozując fotoreporterom z pewnością siebie ludzi zakochanych. Te wyjścia to manifestacja nowego otwarcia w życiu Kaczorowskiej, która po rozwodzie rzuciła się w wir życia towarzyskiego i uczuciowego, czerpiąc z niego garściami. Kontrast między tymi dwoma postawami jest uderzający i rodzi pytania o to, jak te dwa światy wpływają na dzieci, które są w centrum tego układu. Z jednej strony mają tatę w dresie na śniegu, z drugiej mamę w wieczorowej kreacji na premierze. W kolejnym tygodniu dzieci spędzą czas z Agnieszką Kaczorowską, podczas gdy Maciej Pela zajmie się pracą i codziennymi obowiązkami, co jest naturalną koleją rzeczy w systemie opieki naprzemiennej. Jednak to, co widzimy w mediach, to zderzenie dwóch filozofii życiowych. Pele zdaje się mówić, że najważniejszy jest czas i obecność tu i teraz bez filtrów. Kaczorowska zdaje się pokazywać, że życie to pasja, sztuka i emocje na wielkiej scenie. Czy te dwie postawy da się pogodzić w wychowaniu? Z pewnością tak, ale wymaga to ogromnej dojrzałości. Obserwując te zdjęcia, trudno oprzeć się wrażeniu, że Maciej Pela po rozwodzie odnalazł spokój w prostocie, podczas gdy Agnieszka Kaczorowska szuka spełnienia w intensywności doznań i publicznym uznaniu. Jej obecność na ściankach z Rogacewiczem to sygnał dla świata, że jest szczęśliwa i że zamknęła poprzedni rozdział definitywnie. Jego zabawy na śniegu to sygnał dla córek, że tata jest zawsze blisko i że nic się nie zmieniło w jego miłości do nich. To dwa różne języki miłości i dwa różne sposoby radzenia sobie z nową rzeczywistością. Publiczność, patrząc na te obrazki, mimowolnie dokonuje oceny i wybiera stronę. Jedni będą podziwiać Agnieszkę za odwagę i podążanie za głosem serca, inni będą chwalić Maćka za oddanie i stabilność. Prawda jest taka, że obie te postawy są częścią ich nowego życia i obie są potrzebne, by zachować równowagę.
Rozwód to nie koniec świata, ale początek dwóch nowych światów. W przypadku Kaczorowskiej i Peli te światy są tak odległe wizualnie, że aż trudno uwierzyć, iż kiedyś stanowiły jedno. Historia ta pokazuje, że po rozstaniu każdy ma prawo do swojej drogi i do swojego sposobu na szczęście. Dla jednych będzie to blask fleszy i nowy partner u boku, dla innych cisza zimowego parku i śmiech dzieci. Najważniejsze jednak w tym wszystkim jest to, by w tym podziale ról nie zgubić tego, co najistotniejsze, czyli dobra dzieci, które krążą między tymi dwiema planetami. Wyrok sądu dał im ramy prawne, ale to życie wypełnia te ramy treścią. Treścią, która w przypadku Peli jest biała jak śnieg i czysta jak dziecięca radość, a w przypadku Kaczorowskiej jest barwna jak teatralna premiera i gorąca jak nowa miłość. Czy ten układ przetrwa próbę czasu i czy dzieci odnajdą się w tej dwoistości? Tego dowiemy się w przyszłości, ale póki co możemy oglądać ten fascynujący spektakl życia, w którym role zostały napisane na nowo. Jeśli ta historia o dwóch obliczach życia po rozwodzie i kontraście między blaskiem sławy a ciepłem domowego ogniska poruszyła was i skłoniła do refleksji nad tym, co w życiu ważne, zostawcie łapkę w górę pod tym filmem. Udostępnijcie ten materiał znajomym, by i oni zobaczyli, jak różnie można układać sobie życie po rozstaniu, i koniecznie zasubskrybujcie nasz kanał, bo my będziemy dalej śledzić losy tej rodziny i sprawdzać, czy te dwa światy kiedykolwiek się do siebie zbliżą.